Moi drodzy, zaczniemy od, od nagród dla najszybszego kierowcy.
Nagrywa tu?
Naj, y, ja, to słuchajcie, jak my to robiliśmy? Najszybszy kierowca to była suma wszystkich czasów, które były na czas, tak? Wszystkich tych konkurencji, czyli ślepy O S, a, parkowanie na czas i O S, który był wczoraj. Te ekipy, które nie wzięły udziału w tych konkurencjach wszystkich trzech, nie były brane pod uwagę. dziewiętnaście zespołów wzięło udział i od dziewiętnastego, dziewiętnaste miejsce Agregaty, osiemnaste Predator, siedemnaste Na Luzie, szesnaste Bolioko, Sikalafon, Passerati, trzynaste Pink Madness, dwunaste Fiesta Terminator, jedenaste Carpe Diem, dziesiątka Drapieżcy z asfaltu, dziewiątka No Problemo, ósme Landrynki, siódme Pakistan, szóste Top Gear, piąte A Komu To Potrzebne, czwarte
Jesteśmy, byliśmy najwolniejsi prawie, tak?
Gratulacje.
Guys from Netherlands, are you, are you there? Okej. Oni się pakują, ale by mieli czwarte, czwarte miejsce. I wielka trójka. Trzecie miejsce Poturbowani.
Ci, nad Top Gearem jestem. Jestem zadowolony.
Wielkie brawa.
Co?
Jestem nad Top Gearem.
Tutaj jest zwycięzca tylko jeden.
Jak, a co to trzeba było zrobić, żeby to wygrywać?
No i moi drodzy, w końcu jakieś trofea, bo...
Jak oni to liczą?
No, musiałeś jak najszybciej wszystkie konkurencje przejechać. Te, co tu były.
Guys from Netherlands, the information for you. You have a fourth place in the whole competition for, for time.
My szybko to zrobiliśmy.
Fourth place, yeah. Drugie miejsce Sway Team dwa. Łączny czas cztery trzydzieści jeden siedemdziesiąt dwa, a pierwsze miejsce Sway Team jeden. Wielkie brawa! Wrócicie z pucharem. Między jednym a drugim zespołem były trzy, cztery sekundy niespełna różnicy. Zapraszamy na scenę tutaj drabinką do nas.
Szajse.
Szajs B M W.
Swaj, przepraszam, Swaj Team. Przyjeżdżają do nas ze Swarzędza, także też kawał drogi.
Dobra, chwilę przerwy, zanim wszyscy się tam wgramolą.
Trzy lata czekali na jakiś puchar.
Trzy lata.
Wielkie gratulacje. Gratuluję, gratuluję, gratuluję. Ale was dużo, ale was dużo. Wszyscy pracowali na ten sukces. Oficjalnie wręczam kierowcy, proszę bardzo. Wielkie brawa.
Ja mam jedno pytanie. Ile osobowy mieliście samochód? Brawa.
Także to są zwycięzcy E, dla najszybszego kierowcy. Wielkie, wielkie gratulacje. E, no i co? Schodzimy jeszcze.
Gdzie płacisz tak, tak?
Nie zmieścimy się tu wszyscy, Dominik, chyba. To na dole stańcie i będziemy sobie teraz robić wspólne zdjęcie jeszcze.
Nie będę ukrywał, że ja chętnie.
Ja też.
Słuchajcie, liczyłem te wszystkie nagrody fair play. Chodziłem po samochodach, sprawdzałem, kto tu ile medali dostał. No i wyszło, że teamem, który był najbardziej fair play dla wszystkich, i ja to, ja to potwierdzam, widziałem, była załoga numer dwanaście.
Pakistan.
No problemo! Zapraszamy po pucharek. Tym potężnym czerwonym Seatem Ibizą, który brzmi jak potwór.
A ile mieli?
Zapraszamy na scenę raz, raz. To jest właśnie ten człowiek, który udostępnił nam to nagłośnienie i tutaj wiele, wiele pracy włożył, żebyśmy mogli funkcjonować w takich
To wy swojego rajdu nie robiliście, tylko czyjeś? Ja ich nie widziałem chyba na...
Jak my pierwsi jeździliśmy?
warunkach.
Tak, ale między wszystkimi
No
Byli na
samochodami.
problemu.
któryś, na, na tej piaskowni chyba byli.
No nam też dupę uratowali. Myśmy do tej pory pływali w tym bagienku.
Oni wszystkim pomagali, a później sami zostali, nie miał kto im pomóc.
Tak? W tym bagienku?
Nie, oni to zostali jak je, na roadbooku. Był taki przejazd przez y, wał.
No.
No to tam się podobno z tego wału spierdzielili.
No i wielkie brawa. Zapraszamy was na dół. A, jeszcze, przepraszam. Jeszcze dla was pucharek. Także widzicie, warto sobie pomagać. Okazało się, że, że jakaś tu nagroda się należy. Dobra. Klasa pro, klasa amator. Klasa amator. Dobra, słuchajcie.
A czemu brązowe są trzy, a reszta jest cztery?
Mają jedne za mało na trzecie Też
No właśnie, fuck up jakiś poszedł.
Coś jest nie tak, no. Dobra, ale były, ale były. To ktoś No.
Coś się wziął.
Nie, mi się wydaje, że trzy były wczoraj.
Taka konsternacja, że pucharu nam brakuje. Cztery były?
Były, były.
Mi się zdaje, że brązowe były trzy.
Nie, nie, były cztery. Czy rano nie było?
Ja je... Nie było na pewno.
Patrz, jakiś
Rano nie było,
Rano nie było, ale, o, ale wczoraj były.
złomiarz był.
Bo byliśmy jeszcze sobie podpowiedzieć, o co chodzi?
Okej.
To wodę ktoś dostanie.
Rano nie było.
Okay. Ja wczoraj liczyłem i były komplety, no.
Tak?
Masz zdjęcie?
Słuchajcie, przepraszamy bardzo, no nie będziemy teraz przedłużać, nie wiemy, co się stało. Ktoś ukradł, wziął i ukradł nam puchar. Poszkodowana będzie klasa pro, niestety. Ale o... dostarczymy, tak jest. Rafał patrzy jeszcze. Dobra, przechodzimy do wyników.
Nie mam zdjęcia.
Zaczynamy od klasy amator.
Nagrywacie? Ja trzymam baterię, bo zaraz padnie znowu.
Albo nie.
Nie?
Żeby podtrzymać emocje, zaczniemy od klasy Pro. Moi drodzy, mm, załóg było jedenaście. jedenaste miejsce zajmuje załoga sto dziewięć, czyli Ale Jazz Team. Dziesiąte miejsce Fiesta Terminator, sześćdziesiąt jeden punktów. Dziewiąte miejsce sto dziesięć Carpe Diem, sześćdziesiąt trzy punkty w, w tym uroczym, uroczym miniaczu. Siód-, ósme i siódme miejsce Sway Team jeden, Sway Team dwa. Swaj, Boże no. Ja widzę Swaj tutaj, Swaj. Dobrze. Walczyli też z, z naprawami, także i tak wielkie brawa za ten wynik. Następnie szóste miejsce Pink Magnes, sto jedenasta y, załoga, sto trzy punkty. Piąte Top Gear dwa, sto sześć numer i sto siedem punktów. Czwarte miejsce Top Gear w Peugeocie, sto osiemnaście punktów.
I chłopaki są na podium tutaj z nami.
I wielkie podium przed nami, moi drodzy. Któż by mógł stanąć na podium? Trzecie miejsce zajmuje załoga, która już wróciła stąd z pucharem, a jest z nim załoga... A komu to potrzebne z Hondy Logu? Nawet autem podjechali pod podium.
No, bo zrobię im fotę. Będą mieli filmik też na, na, na profil.
Zapraszamy następną załogę do nas tutaj na górę, a jest nią załoga, która zdobyła sto dwadzieścia jeden punktów, zajęła drugie miejsce i jest nią Dawid Wiśniewski z teamu Landrynki z Suzuki Swift i jego załoga. Ten biały Swift, który pokazywał, na co go stać.
Wczoraj to mieli po pierwszym etapie w klasie Pro mieli sto trzydzieści ileś punktów. To jest
Dalej więcej niż ci, którzy na drugim są teraz. Czyli oni już wczoraj wygrali prawdopodobnie. Chyba że dzisiaj przejebali.
Dobra. Dwa pucharki wręczone. A więc przechodzimy do wielkiego finału. O, to już się staje nudne, moi drodzy. Pierwsze miejsce zajmuje Pakistan Team, sto pięćdziesiąt siedem punktów, załoga sto pięć. Wielkie brawa dla panów, no są po prostu niepokonani. Chyba to już ósmy raz, raz tylko nie startowali. Ósmy raz są na podium na pewno. No dobra. Ewcia, fotkę byś zrobiła? Ja sobie tu stanę. Foteczka.
Wiesz, patrz, czy mała nie we... O, dobra.
Wielkie brawa dla wszystkich. Tak, Ewcia. Dzięki za asekurację, dzięki. Dobra, wszystko. Dzięki za asekurację.
Ona tam chciała iść. <laughs>
Chciała po tych, pożar, po pożarze.
Tak. A tam jeszcze jest gorąco na pewno.
No i moi drodzy, przechodzimy do klasy amator płynnie, żeby tutaj czas zaoszczędzić.
Ciepło jest, ciepło jest, to trzeba po bucie ja.
Wszystko się zgadza. Okej, lecimy tak na szybko. dwudzieste Bulgurator Team, później mamy Orły z Cikucina i Miedzi, potem W I M, Benzyna, Zasiłki. Ci, co e, tutaj pięknie wymieniali skrzynię w nocy w tej swojej mikrze, także wielka awaria za nimi. Później mamy załogę Top cztery, następnie Guys from the Netherlands. Uh, yeah. twenty-nine points.
Trzynaste miejsce na luzie Fiat Seicento. Dwunaste miejsce Brygada Kryzys z Audi A cztery.
Dziesiątka pójdzie.
Pią-, jedenaste miejsce załoga numer pięć z Twingersów Twingo. Wczoraj wyrwali belkę w ogóle z tyłu i auto już musiało być zaholowane na górę tam na bagienku. Dziesiąte miejsce Blue Dragon Team z Opla Corsy. Jedenastka. Przyczyniłem się ze swoim tatą, żeby tu trochę punktów dobić. Startowaliśmy. Pamiętacie pewnie. Sam się tego nie spodziewałem totalnie. Dziewiąte miejsce Dirt and, Drift and Dirt z B M W E czterdzieści sześć. Ósme miejsce Passerati.
To ich też zrobiłeś.
Piękny wynik jak na Passata. Siódme miejsce Drapieżcy Asfaltu z Fiata Seicento. Szóste miejsce Kamil Niewcza z Team Bolioko. Piąte miejsce Mikołaj z No Problemo, który już tu był na scenie. Też piękny wynik. Czwarte miejsce, panowie, pniecie się cały czas do góry. Agregaty.
Kurwa, jest podium.
Podium, jest podium.
Jebani.
sześćdziesiąt siedem punktów.
Jest podium. W debiucie.
A, to kobieta jeździła, tak, wielkie brawa dla ciebie, tak, czwarte miejsce. Zwykłym, prostym Oplu Corsa. No i przechodzimy do wielkiego podium, moi drodzy. Trzecie miejsce z wynikiem siedemdziesięciu pięciu punktów zajęła załoga Poturbowani z Hondy Civic. Wielkie brawa, mieli problemy ze sprzęgłem, a tu nagle taka niespodzianka.
Czyli utrzymane.
Drugie minimum. Minimum drugie.
Słuchajcie, z tego co słyszałem, dziewczyny prowadziły w trialu, zrobiły wielkie show. Wielkie brawa dla nich, nie wszyscy to widzieli, ale to one prowadziły na trialu i był naprawdę widowiskowo.
Aż se siądę.
No pięknie! To już fotoreporterzy się zbliżają, żeby was nagrywać. No i się wszyscy my was będziemy robić.
Tak! A jak inaczej?
Wręczamy puchary.
Nie wierzę.
Wielkie brawa. No dobrze. A drugie, na drugim stopniu podium znalazła się załoga Predator Madness z wynikiem dziewięćdziesięciu punktów. Chyba pierwszy raz startowała u nas Jariska. Wielkie brawa.
Zostaniecie, zostaniecie z drugiej strony. Pucharki jeszcze wręczymy. Uwaga, wielkim zwycięzcą klasy amator zostaje załoga Sikalafon z tej Mazdy tutaj. Zapraszamy was, sto piętnaście punktów. No, ostatnie tchnienie. Podobno to ostatni rajd tego samochodu. Bo już się zagotował, zobaczcie. Zadymiarkę mamy. Wielkie brawa. Lewcia. Lewcia. Słuchajcie, zwycięzca jeszcze ma dodatkową nagrodę. Kacper, na twoje ręce Krzysztof składa mobilną pieczątkę. Masz swój tron jako zwycięzca. Jeszcze fotkę zrobimy teraz. Słuchajcie, my po bokach, wy tutaj po środku. Pierwsze miejsce na środek zapraszamy. I jest foteczka, uśmiechy. Co tam? A, zapraszamy wszystkich tutaj, którzy zostali nagrodzeni do wspólnej fotki. Tak, rzeczywiście. Wszystkie załogi z obu teamów. Zmieścimy się jakoś. I uśmiechy, moi drodzy. trzy, dwa, jeden. Nagrody w górę.